Witam Was na moim kanale. Będziemy dzisiaj robić żurek. Na nasz żurek wstawiłam już kość wędzoną, marchewkę, pora rzuciłam, pietruszka, korzeń, seler, ziele angielskie i liść laurowy. I to będziemy gotować z pół godzinki. I tak wygląda nasz żurek, który się gotował już prawie 50 minut. I dodajemy teraz ziemniaczków. I ma się gotować, dopóki ziemniaczki się nie ugotują. Ziemniaczki my już rzuciliśmy, teraz my będziemy robić zasmażkę do żurka. Nalewamy olej, włączamy. I teraz będzie najpierw cebulka, tak? Kroimy cebulkę na takie drobne. Będziemy smażyć cebulkę, wtedy troszeczkę boczku dajemy, a pod koniec my damy kiełbaskę. I cebulka nam się smaży. Teraz my bierzemy boczku. Chyba będzie ten cały za duży, to damy tak. Obkrajamy tą skóreczkę, która nam niepotrzebna. I będziemy robić takie kwadraciki boczku. Nie za gruby, nie za cienki. Tak, żeby było smaczne. Boczek, dlatego dałam wędzoną kość, bardzo fajny smak. I boczek trzeba, ale trzeba boczek przesmażyć, tak? Troszeczkę z cebulką i z kiełbaską. Robię troszeczkę inaczej żurek, ale jest naprawdę bardzo smaczny. I teraz czekamy, żeby cebulka nam się usmażyła. I wtedy rzucimy boczek. Jak cebulka się robi już taka troszkę brązowata, to proszę dodać troszeczkę cukru. Taką małą garść. Cukier, bo będzie bardzo fajny smak taki. I rzucamy teraz boczusiek. Boczek ucieka mi. I rzucamy teraz boczek. I boczek ma się z cebulką smażyć, a my tymczasem możemy kroić. Albo najpierw ja umyję deseczki i nóż, tak? I teraz my kroimy kiełbaskę. Ja sobie zawsze kiełbaskę kroję tak, na pół.
I w takie kawałeczki kiełbaskę. Kiełbaskę staram się kupić jak najwięcej mięska. Z białą kiełbaską moje dzieci nie jedzą, gdzie można robić polecane z białą kiełbaską. Ale ja robię tak żurek, który dzieci moje uwielbiają. Także polecam, jeżeli dzieci nie lubią żurku, proszę spróbować moim przepisem. I zobaczycie, że dzieciaczki będą jedli. Musimy troszeczkę pomieszać zaraz. Będziemy kiełbaskę rzucać. I możemy trochę rzucać już kiełbaski naszej. Wszystko razem smażyć. Taką całą długą kiełbasę kupiłam, która widać jest bardzo ładna i mięska dużo jest. Taka jasna. No i mieszamy. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Zapach jest niesamowity boczusia i kiełbaski. I chwileczkę obsmażamy. I tak wygląda nasza kiełbaska z boczkiem podsmażona. I za chwileczkę, jak się ugotują ziemniaczki w żurku, to będziemy dodawać. Nasze ziemniaczki już tak lekko się dogotowują. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Kupuję taki oto żurek. Żurek Winiary. I wzięłam sobie z zupki troszeczkę rosołku, który się gotował, ostyk tak. I teraz będę to mieszać. Ja kupuję na taki garnuszek cały, to dwie takie paczuszki. I będziemy teraz mieszać. Wymieszamy w tym rosołku. Dobrze wymieszać. I proszę, mamy taką. Ja jeszcze troszeczkę dodaję majeranku. Tutaj my też mamy, ale ja lubię, jak dużo jest. I proszę zobaczyć, jakie wyszło. I będziemy wlewać to do żurku. Dobrze wymieszany i dajemy to do żurku.
Tak wygląda nasz teraz żureczek. Gotuje się na małym ogniu i ja wstawiłam od razu jajeczka, żeby się ugotowały do żurku. Ja na taki garnuszek daję 4 jajka. I jajka trzeba gotować na twardo. Jajeczka nam się gotują, żureczek też i teraz my dajemy naszą zasmażkę do naszego żurka. Jajka my będziemy dawać przy samym końcu. A to jest nasza zasmażka, którą my robiliśmy. Jajka, boczek i cebulka. Jaki pyszny smak. Jak dodamy jajeczka, ja Wam naleję i pokażę, jak wygląda mój żureczek. Mamy już jajeczka ugotowane. Teraz my damy jajeczka. Kroimy. I kroję tak takimi kawałeczkami jajeczko. A dla męża zawsze zostawiam połówkę jeszcze. Będą pyszne te nasz żureczek. Próbujcie. Jajeczka tu. Wtedy my jeszcze dokroimy pietruszkę, sól, pieprz damy kto jak lubi. Nie wiem, czy lubicie ostrzejszy, czy łagodniejszy, to już według smaku. Jedno jajeczko zostawię dla męża. Daję mu tak na talerzyczka na pół. Także troszkę jeszcze soli, pieprzu. Już chwilkę umyję. Teraz już umyłam tackę, to możemy pokroić jeszcze pietruszkę. Ja zawsze dodaję pietruszkę do wszystkiego zresztą. Uwielbiam koperek i pietruszka. Daję takiej zieleninki ładnej. Dużo może nie, ale troszeczkę dla smaku tak. I rzucamy pietruszkę. I nasz żureczek będzie już przygotowany. Tak nasz żurek jeszcze chwilkę się gotuje, do 5 minut i wtedy wyłączamy. I mój pyszny żurek jest ugotowany. Także próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką.